Witam Was, drodzy uczestnicy naszego warsztatu terapii zajęciowej. Zbliża się Święto Narodowe jedenastego listopada i dlatego chciałabym Was zachęcić do wykonania kokardy narodowej. Do wykonania takiej kokardy, jak tu widzicie, będziemy potrzebować dwóch kawałków wstążki o szerokości około cztery centymetry i tej, tej wstążki potrzebujemy około czterdzieści centymetrów. Bierzemy sobie czerwoną wstążkę na spód, a białą wstążkę na wierzchu i sobie białą wstążkę składamy na pół, po to, żeby nam powstało coś takiego. Wtedy biały kolor zajmuje połowę, tak jak nasza flaga narodowa. Można też użyć tej drugiej wstążki białej, żeby to była wstążeczka węższa. I zaczynamy szyć. Mamy białą nitkę. Zabezpieczamy sobie tutaj na końcu, żeby nam nie uciekło. I szy-, szyjemy sobie po prostu ściegiem fastrygowym, ale dość gęsto. Dlatego, żeby nam potem ładnie się ta wstą-, ta kokarda układała. Szyjemy tak mniej więcej co pięć, a może nawet troszeczkę gęściej, milimetrów. I przeciągamy. Niteczka nie może być za bardzo słaba i za bardzo długa, żeby nam się to dobrze szyło. Kończymy już fastrygować te dwa kawałki wstążki. Dobrze jest ten brzeg wstążki satynowej zabezpieczyć opalarką. Po prostu delikatnie przejechać, wtedy nam się nie będzie tutaj snuło. Tutaj mamy takie dwa kawałki i sobie po prostu ściągamy to razem. Tą wstążkę taką dobrze ściągniętą odwracamy na lewą stronę i będziemy to zszywać.
Tutaj, gdzie od spodu jest wstążka biała, będziemy to zszywać białą nicią, a w tej dalszej części będziemy to zszywać nicią czerwoną. Nasze wstążki mamy już zeszyte ze sobą. Tak to wygląda w tym momencie. Teraz potrzebujemy dwa kawałki wstążki około jedenaście centymetrów długie i zrobimy sobie, składamy na pół, odcinamy tak pod skosem, drugą tak samo i też odcinamy. Zabezpieczamy to też delikatnie bardzo i szybciutko, żeby nam się nadmiernie wstążka nie stopiła i będziemy mieć gotowe te części. Teraz sobie jeszcze musimy przygotować coś, na czym przypniemy nas-, naszą kokardę do ubrania. Mam tu taki kawałek filcu, takiego troszkę twardszego, sztywniejszego. Możemy, tak jak tutaj, yy, przyszyć po prostu agrafkę, albo możemy przyszyć taką zapinkę jak do broszki. Z tym byście sobie spokojnie poradzili, bo świetnie sobie radzicie w naszej pracowni haftu. I bierzemy i przyszywamy to po prostu dokładnie tak, jak się przyszywa guzik. Użyjemy czerwonej nici i przyszywamy. Zapięcie do naszej kokardy mamy już gotowe. Teraz bierzemy sobie te wstążki, które sobie przygotowaliśmy i trzeba no rozplanować to tak, żeby ta wstążka biała była na czerwonej i ta wstążka była po lewej stronie od strony, od tej wstążki czerwonej. Te wstążki sobie tutaj przyszyjemy delikatnie. Teraz sobie przyszyjemy ten kawałek filcu z tą broszką do lewej części naszego kotylionu, czyli właściwie kokardy narodowej, bo często sobie osoby mylą i błędnie nazywają kokardę narodową kotylionem. Tu sobie przyszywamy dość delikatnie.
Teraz mamy już to przyszyte. Odcinamy tą niteczkę delikatnie i kotylion mamy prawie gotowy. Tutaj tą część centralną ja chciałam udekorować naszym godłem, naszym orzełkiem narodowym. To jest z papieru przygotowany i jest podklejony taśmą dwustronną, żeby był w centralnej części naszej kokardy narodowej. Tak prezentuje się wykonany przez nas, wykonana przez nas praca Kokarda Narodowa. A chciałabym Wam jeszcze pokazać drugi sposób wykonania kokardy. Tutaj trzeba było szyć, a tutaj nie będzie potrzeba szyć, tylko będziemy kleić. I do wykonania tej kokardy będziemy potrzebować wstążkę białą i czerwoną o szerokości jednego centymetra, dwa takie krążki wycięte z kartonu albo plastiku, ten ma około trzech centymetrów, a ten ma około sześciu centymetrów. I wstążkę pocięłam na kawałki sześciocentymetrowe, tą białą, a czerwoną na kawałki około dziesięciu centymetrów. Te wstążki podkleiłam taśmą dwustronną, tak jak tutaj widzicie. I teraz biorę ten mniejszy krążek i naklejam te kawałki białe. Od zabezpieczenie ściągam taśmy. Tych kawałków białych będę potrzebowała około dziesięciu jedenastu, żeby to obkleić dookoła mój krążek. Ta taśma nie ściąga się tak łatwo, ale dajemy radę. Mniej więcej na środek tego krążka przylepiamy wstążkę i tak sobie robimy na drugą stronę. Teraz następny kawałek odbezpieczamy. Ta wstążka musi tak troszkę zachodzić. Tak. I z drugiej strony też troszkę zachodzi pod takim kątem. Taki będzie powstawał kwiatek. I następny kolejny kawałeczek. Przyklejamy te wstążeczki dookoła, tak żeby powstał nam okrąg. W taki sposób obkleiliśmy dookoła i powstało nam takie kółeczko. Tą centralną część przyklejamy tutaj wstążkę. To jest po prostu na taśmie dwustronnej wycięty kawałeczek wstążki białej i jest opalony przez opalarkę, żeby to się nie snuło. Teraz przygotujemy sobie tą część czerwoną. Bierzemy ten kawałek plastiku większy i też przyklejamy te czerwone wstążeczki dookoła. Dokładnie tak samo Jak wstążkę białą. I od lewej strony w taki sposób mniej więcej. I tak dookoła tego naszego okręgu. Za pomocą taśmy dwustronnej sklejamy ze sobą tą część białą i czerwoną. Przyklejamy te wstążki podobnie jak w poprzedniej kokardzie. I tutaj też skrótową za pomocą taśmy dwustronnej przyklejamy tą część przygotowaną do przypięcia kokardy do naszego ubrania. I w ten sposób nasz kotylion jest już gotowy. Czyli dzisiaj przygotowywaliśmy sobie dwa rodzaje kotylionu. Czy taki, czy taki, to nie ma większego znaczenia, jaki zrobicie, ale bardzo Was zachęcam do wykonania kokardy narodowej w domu samodzielnie. Z pewnością sobie poradzicie. Słuchajcie, jedenastego listopada to jest bardzo ważne nasze święto narodowe. Jest to rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Pamiętajcie, aby wywiesić flagę i przygotować samodzielnie w domu takie kotyliony, czyli poprawnie kokardy narodowe. Do zobaczenia.